Mateusz, za nami drugi tydzień przygotowań do rundy wiosennej, zakończony bardzo udanym weekendem. Wczoraj pokonaliśmy Sołę Oświęcim, teraz wysoko prowadzimy z Ruchem Chorzów, forma idzie do góry.
Znaczy forma, na razie mają się te parametry fizyczne mają iść do góry. Póki co na pewno cieszy to, że wygrywamy sparingi, bo lepiej się pracuje, kiedy się wygrywa, niż się przegrywa, wiadomo. No. Robimy co trener każe, nikt nie marudzi, z uśmiechem na twarzy, myślę, z każdym dniem stajemy się mocniejsi i oby tak było do końca.
Można powiedzieć, że otrzymujesz swoją drugą szansę w tyskim zespole. Pierwsza zakończyła się wypożyczeniem do Ruchu Zdzieszowice, gdzie byłeś przez ostatnie pół roku. Teraz trener Żurek na pewno w ciebie wierzy.
No trener we wszystkich wierzy, no po to tu jesteśmy. No, ja cieszę się, że dostałem szansę, będę starał się ją wykorzystać. Cieszę się, że tutaj jestem, mam kontrakt jeszcze z klubem 1,5 roku i na pewno zrobię wszystko, żeby nie zawieść nikogo, ale przede wszystkim samego siebie.
Przed wami teraz ciężki obóz w Bielsku Białej, pierwszy z dwóch obozów w tej rundzie, ale na pewno humory dopisują i czeka was ciężka praca.
No i jedziemy z nastawieniem, że jedziemy ciężko pracować. Może nie straszył nas trener, ale mówił, że mamy się przygotować na to, że będzie to obóz taki dosyć ciężki, w którym będziemy budować tą bazę na cały rok właściwie, bo ta zima jest taka długa. Uśmiech na twarzy, tak jak trener mówi, pozytywna energia i jedziemy cały czas do przodu tego, żeby zwyciężać i stawać się lepszymi piłkarzami.
Za naszymi plecami ciągle trwa sparing z Ruchem Chorzów. Właśnie zdobyliśmy piątą bramkę, a z nami testowany zawodnik Tomasz Dočekal. Bardzo udany weekend, szczególnie też w twoim wykonaniu. Wczoraj dwie bramki w spotkaniu z Sołą Oświęcim, dzisiaj również trafienie. Czyżbyś był bardzo blisko angażu w tyskim klubie?
No chyba tak, chciałbym pograć w pierwszej lidze. U nas grałbym w rezerwach chyba. Lepiej grać w pierwszej lidze niż w rezerwach, niż w Gliwicach.
Właśnie jest was tutaj z Piasta Gliwice aż cała trójka, bo jest jeszcze Mariusz Ganiacz, Łukasz Krzycki. Taki mały zaciąg nam się szykuje właśnie z tego gliwickiego klubu, ale to chyba w porządku, bo na pewno jesteście w pewien sposób zgrani i dobrze się znacie.
Tak, teraz w rezerwach coś jsme tam potrenowali celý czas malé gierki, což jesteśmy zgrani a mam nadzieję, że tu spotykamy się wszystkie trzy.
Jeśli oczywiście tak się stanie, że zostanie zawodnikiem GKS-u Tychy, no to masz konkurenta w ataku, Paweł Smułka, zawodnik, który przez ostatnie pół roku zdobył tutaj naprawdę kilka ważnych bramek w pierwszej lidze, ale chyba konkurencji się nie boisz.
No, konkurence nie, tak je trzeba konkurence, aby człowiek se dalej zlepšoval a grał lepiej w roce.
Pojedziesz z zespołem na obóz, podejrzewam, że tak do Bielska Białej, czyli będziesz miał cały tydzień, żeby przekonać do siebie trenera Żurka.
No jeszcze teraz poczekamy, jesteśmy tu prawie do dzisiaj na testach, a zobaczymy, jak trener se odezwie, jak będzie chciał prezes zespołu. I teraz zobaczymy, czy trener się nie zdecyduje, aby nas wziął do Hiszpanii na obóz. <laughs>